Co to za pustkowia, wasz?
To rubież, książę. Ten zniszczony świat jest wszystkim, co pozostało po Draenorze, dawnej ojczyźnie orków.
Niebywałe. Pamiętam, jak wiele lat temu Khadgar przywiódł tu siły przymierza. Niewiele brakowało, a zniszczyłby orków na dobre. Podczas próby ucieczki Ner'zhul otworzył wiele bram między wymiarami. Ale wygląda na to, że jedyne, do czego tym doprowadził, to spustoszenie planety.
Owszem. A teraz my musimy odszukać mego pana w ruinach tego martwego świata.
Illidana. Ale dlaczego tutaj? Cóż może go interesować na tym ponurym odludziu?
Tego nie wiem. Niemniej musimy go jak najszybciej odnaleźć.
Słusznie. Sam chętnie ponownie się z nim zobaczę. A jeśli zdoła zaspokoić głód magii, jaki odczuwają moi pobratymcy, to z chęcią zaciągnę się na jego służbę.